Co tu będą robić inżynierowie z Afryki? No będą ubogacać kulturowo nas, tak jak Europę Zachodnią ubogacili. Wszędzie, gdzie doszło do masowych migracji z Azji czy z Afryki, tam drastycznie wzrosła przestępczość. Tam jest przestępczość na poziomie niewyobrażalnym dla Polaków, bo my żyjemy w bezpiecznym kraju, bo Polacy to cywilizowany naród, a tam no nie do końca już. Szwecja. czterysta strzelanin w jeden rok ostatnio. czterysta, ponad jedna strzelanina dziennie na ulicach szwedzkich miast, których nie ma zresztą tak wiele. I myślicie Państwo, że to od tego globalnego ocieplenia Szwedów pogrzało i zaczęli do siebie strzelać jak do kaczek? Nie. dziewięćdziesiąt siedem procent sprawców tych strzelanin w Szwecji, są oficjalne statystyki rządowe, imigranci i dzieci imigrantów. dziewięćdziesiąt siedem procent. Szwedzi dalej są spokojni, tak jak byli przez poprzednie dekady, ale ktoś inny jest niespokojny. To wszędzie jest to samo. Niemcy, Frankfurt, siedemdziesiąt pięć procent sprawców napaści na ulicach to obcokrajowcy. Ludzie bez niemieckiego obywatelstwa, a reszta to ma to obywatelstwo od stosunkowo niedawna. Ale to nie jest tak, że każdy, kto przyjedzie do Europy Zachodniej, to na granicy coś mu się zmienia w głowie i staje się bandytą. To zależy, skąd przyjechał. W Niemczech teraz jest trzydzieści dziewięć tysięcy obywateli Japonii i dla porównania dwadzieścia sześć tysięcy obywateli Algierii. Zagadka z kulturoznawstwa dla państwa. Ile przestępstw z użyciem przemocy popełniło te trzydzieści dziewięć tysięcy Japończyków? Zero, dwa, bardzo dobrze. Jesteście dobrzy z kulturoznawstwa. Dwa na trzydzieści dziewięć tysięcy Japończyków. A teraz, a ile przestępstw z użyciem przemocy popełniło dwadzieścia sześć tysięcy Algierczyków? Pewnie trochę więcej niż dwa. dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt może ktoś da. Jak państwo myślicie ile? tysiąc siedemset, ponad osiemset razy więcej niż Japończycy. Ponad osiemset razy więcej. Niech mi teraz przyjdzie jakiś lewak, Biedroń, Zandberg, Trzaskowski i mi powie, że wszystkie kultury są identyczne, takie same, nie ma znaczenia, skąd tu ludzie przyjeżdżają. Otwórzmy się na wszystkich. Co złego się może wydarzyć? Nie. Nie wszystkie kultury są takie same. Kultury są różne. Są kultury wysoko rozwinięte, jak Polska, gdzie ludzie się szanują, gdzie dbają o swoje bezpieczeństwo, o siebie nawzajem. I są kultury, gdzie przemoc jest na porządku dziennym, gdzie się ludzie nie szanują, gdzie swoje problemy rozwiązują za pomocą przemocy. I potem przyjeżdżają z tych kultur do Europy i sprawiają, że u nas zaczyna być tak samo. I to jest wina polityki migracyjnej, tak jest wszędzie. Wielka Brytania, o, to jest dopiero drastyczny przypadek. W Wielkiej Brytanii przez ostatnie